Mądra dziewczyno. Bardzo mnie cieszą zawsze kobiety, które zadają sobie takie pytania. Powiem Ci tak, dwa wyjścia są z tej sytuacji. Jeżeli on ma taki problem, że wyżywa się w ten sposób na tobie, że daje sobie upust w ten sposób, to taka pierwsza myśl, że to nie prorokuje dobrze. Jeżeli wy jesteście na takim etapie, rozumiem, że jakoś tam wstępnym, że nie jest to jeszcze jakieś takie silne zawiązanie życia i on to robi, nie potrafi na tym etapie zahamować tego, to prorokuje źle. To znaczy, że potem, kiedy już bardzo się przyzwyczaicie do siebie, jak bardzo zwiążecie życiowo, no to, to będzie leciało. Ale miłość ma to do siebie, że potrafi naprawdę przynosić zmiany. Nie? Jeżeli na początkowym etapie nie zbagatelizujesz tego i nie będziesz taka dobra i wybaczająca, nie będziesz mówić na przykład właśnie, a, że miał gorszy moment, tylko mówisz, wypadł mi gościu, po prostu nie będziesz się tak do mnie odzywał, tak? I on przyjdzie, będzie cię błagał o przebaczenie, kolejną szansę, no to możesz mu dać szansę, ale traktujesz go bardzo ostro, bardzo mocno w tym temacie i nie wchodzisz na pewne, na pewne momenty jakby waszej relacji bardzo głęboko, bardzo mocno, dopóki nie zobaczysz, że on podnosi, jakby podejmuje zmiany. Że on podejmuje zmiany, więc, więc masz tutaj dwa wyjścia. Z jednej strony no, będziesz musiała to rozważyć i, i zobaczyć, nie? Wiadomo, kocham, jest dla mnie ważny, ma wady. Wiesz, jak to jest w życiu. W życiu jest tak, że wszyscy mamy wady. Że ostatecznie jak już zaczynamy żyć ze sobą, to wszyscy okazuje się, że ten ma cholerę za skórą, ten ma coś za skórą, wiesz. Różne rzeczy wychodzą. Niepokojące jest to, że on tak się zachowuje na tym etapie. Ale ja uważam, to też można zmienić. Ale nie zmienisz tego, jak już z nim, nie wiem, zamieszkasz, czy ślub weźmiesz, tak? Nie wiem, w jakiej tam konfiguracji funkcjonujesz. Nie zmienisz. Zmienisz to w momencie, kiedy jeszcze te rzeczy się nie staną. I jak na tym etapie się nie uda, to potem się nie uda. Nie łudź się. Żadnej nadziei Ci tu nie daję. Pozdrawiam.